Skąd się bierze ten perfekcjonizm, że cały czas wszystko jest dla nas niewystarczająco dobre i cały czas musimy się poprawiać, żeby, żeby być idealnymi?
Mhm. Wiesz co, może nie o źródle na razie, a o konsekwencjach. Czyli to, co jest później po tym, jakby jak uprawiam ten perfekcjonizm w swoim życiu, co mi to robi, jak mnie to drenuje, jak mnie to wykańcza, jak to fokusuje moją uwagę, jak jest, często jestem zmęczona tym ciągłym, ciągłym poprawianiem siebie, często innych. I o tych konsekwencjach, to właśnie z tymi konsekwencjami pacjenci się często zgłaszają, że ich to męczy. I odkrywamy najpierw tego dręczyciela, tak to się umawiamy, albo taki wewnętrzny, okrutny krytyk, który siedzi i tam ciągle ma coś do powiedzenia, ale przede wszystkim dręczy.
O.
I pacjenci często robią takie metafory, nie? Jak ich proszę, żeby opisali tą postać, co to jest za postać, co to jest za głos. Jakby mieli sobie wyobrazić postać, która to mówi, to są to czarownice, jacyś okropni mordercy, albo nie wiem, no to są dręczyciele. I to jest taka wewnętrzna nasza część, oczywiście nie jesteśmy cali tacy, ale to jest nasza taka część, którą stosujemy nieświadomie i, i często nie możemy się od tego uwolnić. Więc to nie jest tak, że my to intencjonalnie robimy, tak, że my chcemy tak przy tym się kurczowo trzymać, ale na pewno jest to związane z lękiem przed oceną, przed niespełnieniem, przed zawodem siebie, kogoś. I to już idziemy z kolei do źródła.